Znajdź pracę u sąsiada Niemcy. Coraz więcej rodaków decyduje się na wyjazd do Niemiec. Jeżeli interesują cię zarobki wyższe niż w Polsce, sprawdź pracę Niemcy. Możesz tam łatwo dojechać, bo masz do dyspozycji tanie busy do Niemiec. Jak szybko i tanio dojechać do pracy w Niemczech? Kontaktuj się z nami, aby uzyskać dokładną odpowiedź. Telefony 602 276 435 566 551 397 e-mail gabryszakmarekmałpa Nasza firma przewozowa Ekspres doznała na rynku transportowym w naszym kraju i za granicą już od 20 lat. W roku 2003 otrzymaliśmy licencję na wykonywanie międzynarodowego transportu drogowego osób. Nasze wieloletnie doświadczenie i zaangażowanie sprawia, że jesteśmy w stanie zapewnić Państwu naprawdę bezpieczny transport i wygodę podróży, którą gwarantują nasze busy. dajemy sobie sprawę z tego, że zarówno jedno, jak i drugie ma ogromne znaczenie dla ogólnej jakości oferty, którą dla Państwa Przygotowaliśmy, z tego też względu do tej sfery działania naszej firmy przywiązujemy ogromną uwagę.